Witamy. Przyjechaliśmy dzisiaj właśnie zobaczyć niby to otwarcie, ale cała impreza ma się zacząć koło samolotu. Także idziemy w tamtym kierunku. Już się tam ludzie zebrali, za piętnaście minut ma być ta impreza. A potem w schronie prawdopodobnie, ale to zobaczymy. No oni mają dzisiaj święto, trzydziesty pierwszego sierpnia, dzień lotnictwa czy coś takiego. Dlatego jest taka impreza. No i chłopaki, będzie fajnie, kurde. Z Ameryką.
Prosiłbym z wyczuciem dla osób starszych, żeby miały na czym posiedzieć.
Nie, słuchaj, no jestem już na imprezie.
I mniej zorganizowane na dzisiejszym naszym spotkaniu. Zanim rozpoczniemy to o godzinie trzynastej trzydzieści, chciałbym przedstawić pokrótce taki plan, według którego będziemy realizować dzisiejszą imprezę. Na początek będzie wystawienie warty honorowej przy tablicy pamiątkowej pilotów, którzy zginęli w czasie pełnienia służby. Następnie odegramy hymn państwowy. Później będzie przywitanie gości i moje wystąpienie. Uczcimy minutą ciszy kolegów, którzy zginęli w katastrofach lotniczych i ci, którzy odeszli śmiercią naturalną. Przedstawi nam rys historyczny bunkra, który jest ulokowany między garażami a hotelem Wilga, który powstał, on dokładnie to wszystko określi, a w części dalszej, już po zakończonej imprezie, będzie tam każdemu z Państwa mógł opowiedzieć już w szczegółach. Wiktor, sygnał. Nie ma sygnału. Dowódca warty. Wystawić posterunek honorowy przy tablicy pamiątkowej.
Na wprost. Marsz.
Odegrany zostanie teraz hymn państwowy. Proszę o hymn. W kolejnych dwunastych obchodach Święta Lotnictwa, które dorocznie przypada na dzień dwudziestego ósmego sierpnia. Dla podniesienia frekwencji i tylko z tych powodów organizujemy to zwyczajowo w kolejną sobotę albo przed, albo po. W tygodniu jednak sporo osób pracuje.
Jak równo silnik gra, jak śmiało śmigło tnie, już ginie pośród chmur najśmielszych marzeń niebotyczny ślad. Niestraszny mrok i mgła, niestraszny wiatr, co dmie. Jesteśmy od Ikara mędrsi o tysiące lat. A jeśli z nas ktoś padnie wśród szaleńczych jazd, czerwieńszy będzie kwadrat nasz lotniczy.
Rysiek wspominał tutaj, że nasze stowarzyszenie, a w zasadzie nasz oddział obchodzi piętnastolecie swojego powstania. A w zasadzie powinniśmy powiedzieć, że jest to piętnastolecie secesji, ponieważ ci pan starszy chorąży sztabowy Grzegorz Cofała, weź przełóż, oraz pan major nawigator Zbigniew Machnik zostali uhonorowani Księgą Lotników. Prosiłbym o wystąpienie. Pan Adam Kloska również został uhonorowany przez Zarząd Główny statuetką Ikara. No i również uhonorowaliśmy pana Jana Marcisza, starszego chorążego sztabowego, który przygotowywał i udostępnił nam do zwiedzania schron przeciwlotniczy. Prosiłbym o wystąpienie również.
Pułkownik Dąbrowski dekoruje listami gratulacyjnymi i wpisami do Księgi Honorowej swoich podopiecznych. Tam jeszcze mamy konie, których nie widziałem do tej pory. Kompania Jurajska, tak? Z Siewierza czy? Zawiercie, Poręba, Siewierz. Dzielne zuchy.
Dziękujemy panu wójtowi serdecznie. Dyrektor szkoły, pan Kamil Gwóźdź. Dziękuję bardzo. Żołnierze misji pokojowych poza granicami Polski występują pułkownik nawigator Dziedzic, starszy chorąży sztabowy Gorczyca. Jeden służył w Afganistanie, drugi w Iraku, jeśli dobrze pamiętam. Dziękujemy kolegom. Stowarzyszenie Seniorów Lotnictwa Wojskowego, oddział w Katowicach. Pozostaje mi teraz już panom żołnierzom chyba, myślę, podziękujemy, nie muszą się męczyć na tym słońcu. Podam komendę do odprowadzenia posterunku honorowego. Dowódca warty odprowadzić, zdjąć posterunek honorowy przy tablicy pamiątkowej.
Fajnie.
Kilka zdań powiem. Także bardzo proszę, żeby, żeby dzieci były niezbyt ruchliwe. O, tak bym to określił.
Słyszysz?
I żeby nie dotykały eksponatów.
Masz stać w miejscu.
O.
Słyszysz?
O P, O P.
Takiej odzieży, odzieży specjalnej, ochronnej, prawdę powiedziawszy, na wyposażeniu każdy żołnierz miał. Ja też oczywiście pamiętam i trzeba było ćwiczyć taki <laughs> O P.
Ubieranie na czas.
O tak, oczywiście, tak, a potem przebywanie w masce, bo się maskę Pegaza w namiotach, różnych beczkach, nie beczkach korzystaliśmy. Trochę takiego sprzętu, zarówno hmm, gastronomicznego, kuchennego, jak termos. Nawet jest tutaj, widzę, nadruk się ochował po jednostce wojskowej jednej, e, to był batalion zabezpieczenia technicznego, czterdzieści Bak jeden bodajże.
Bak.
Na ścianach macie Państwo, widzicie plansze poglądowe. O, tutaj jest ciekawa rzecz. Mm, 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 ja nawiązałem do tych latających fortecy, tylko starszego modelu, tu też są podwejścia, tylko że to drugie wejście jest nieczynne, bo ono jest za ogrodzeniem i po stronie hotelowej. Oni nie, nie, nie byli zainteresowani, żeby tam się przekopywać, zagospodarowywać, także tam płotami betonowymi jest to zastawione, pani oficer. Więc plansze poglądowe i tak dalej, tu w różnych miejscach. Tutaj jest, o, tak technicy chodził nam Antoni Jarosiński, bo pamiętam dokładnie, to jest jego. Mhm. Od mieszkańca naszego osiedla, czyli Antoniego Jarosińskiego. To są tak zwane wyjścia ewakuacyjne. Po tych klamrach się wychodziło. A dochodziło właśnie, bawiliśmy to różnie dotykaliśmy.
Jeszcze gdzieś radiotelegrafistka była, już jej nie ma.
Są plansze, tam jest radiotelegrafistka w kącikach, ktoś chce tam podejść do...
Dobra,
To jest taki specjalny schował kolega i dwa worki węgla jeszcze zachował po dzień dzisiejszy. A są
Także tyle było tam fajnie. <laughs> To było fajne, była eko impreza lotników. To był schron, a my się wybieramy dalej na boisko. Tu jest parking, widzicie, można zaparkować, ale już zaparkowaliśmy. Przyjechaliśmy na dalszą część imprezy, na grochówkę i inne smakowite przekąski. Także zobaczymy, co tu będzie. To by było na koniec, jedziemy do domu, bo tu dopiero o piętnastej się zaczyna impreza, także do następnego, cześć.